Wiecie, co by było super mega fajne? Jakbyśmy podpłynęli tamtą szalupą i się okazało, że oni mają swoją.
Dobra, nie chce mi się szukać tego. Dostałem niestety zagadkę, jakby był X, to bym wykopał.
Oni mają piątkę.
Detonuj. Kampuj. Zatop, zakop flagę.
Dokładnie. Czekaj, jakie były kolory?
Nie pamiętam. A nie czerwony z różowym?
Też nie wiem. Dobra, idę zobaczę. Nie, niebieski, zielony.
Oni mają swojego robota.
Tak, to niebieski? Ale ilość pistoletów na metr kwadratowy teraz przekracza normę. Kegi się zrespiły?
Możliwe. Ale to znaczy, że nikt nie przyszedł takować w międzyczasie. Widzę, galeon szkieletów się właśnie zrespił koło Reaper's Hideouta.
Oni mają swojego robota z kegiem.
Odpal dwa.
Double bomb! Double bomb!
Jaki masz kolor?
Niebieski.
To ja mam zielony w takim razie.
Uciekł.
Zatonęli!
<laughs> Jezu.
Nice.
Ej, gościu nie żyje.
Zakop flagę.
Ale oni mieli tu kupę fantów.
Zakop flagę
Dawajcie, dawajcie.
No Boże. Dawaj.
Woohoo! <laughs> Clip it!
Klip.